To jakby to było najkorzystniej rozwiązać? My nie zatrudniamy waszych pracowników, jeśli się do nas zgłoszą, a wy naszych. Chyba to pomoże nam utrzymać najlepszą kadrę i wszyscy wyjdziemy na plus.
Prawo dla Biznesu. Podcast skierowany do wszystkich przedsiębiorców, którzy prowadząc firmę chcą w łatwy sposób zrozumieć zasady działania prawa w biznesie.
Cześć, z tej strony Piotr Kantorowski, a to kolejny odcinek podcastu Prawo dla Biznesu. Tym razem tematyka, no nie wiem, czy jesteście świadomi jaka. Poza tym, że będzie dotyczyło to jakichś ograniczeń i, i porozumień dotyczących zatrudniania pracowników, chociaż nie tylko, to przede wszystkim taka wypadkowa ochrony sygnalistów i ochrony konkurencji. Co istotne, w ostatnim czasie prezes U O K I K wydał taki poradnik dotyczący, ja bym to określił, zmów H R-owych, które dotyczą tego, jakie porozumienia między przedsiębiorcami są niedopuszczalne w kontekście właśnie ochrony konkurencji, jeżeli chodzi o zatrudnienie. Pretekstem do tego była sytuacja między dwoma dość dużymi firmami, które, no powiedzmy, mają sklepy dyskontowe i jedną firmą transportową. Na razie U O K I K nie zakończył tego postępowania, ale podejrzewa, że te firmy umówiły się, że nie będą sobie, nazwijmy to w ten sposób, podkupywać pracowników. E, czy się tak umówiły, czy nie, to nie zmienia faktu, że warto o tym temacie porozmawiać, bo to nie jest tak, że on się jakoś wyjątkowo często wyłania na światło dzienne. Myślę, że większość osób, jak myśli o jakichś zmowach i porozumieniach, to ma na myśli zmowy cenowe, zmowy przetargowe, a takie zmowy dotyczące pracowników tu już rzadziej. A do tego warto dodać, że sprawa tak naprawdę jest bardzo aktualna, choćby z tego powodu, że jedną z kwestii, która daje możliwość uzyskania statusu sygnalisty, jest y, zgłoszenie naruszenia związanego z ochroną rynku wewnętrznego Unii Europejskiej, a właśnie prawo konkurencji i jej ochrony no nie co innego ma za zadanie chronić, jak właśnie rynek wewnętrzny. Stąd tutaj widzę jednak bardzo dużą łączność z tym, co wszystkich teraz bardzo interesuje, czyli z sygnalistami.
Jakby na to nie patrzeć, to nawet jakby tego związku nie było, to mimo wszystko chyba warto się tematem zainteresować z tego powodu, że grożą za takie zmowy kary. Jakie? O tym powiem na końcu. Natomiast teraz może wyjaśnię Ci, czym porozumienie na gruncie prawa konkurencji jest. No bo no nie będzie to wyłącznie umowa, gdzie jest napisane, że y, umawiamy się co do tego, że w maksymalne wynagrodzenie na stanowisku X będzie wynosiła kwotę Y, albo że nie będziemy sobie wzajemnie zabierać pracowników. Na gruncie prawa konkurencji takie porozumienie może mieć formę równie dobrze niespisaną, a nawet taką, powiedziałbym, nieumowną, bo umowa przecież nie musi być na piśmie. Może takie porozumienie wynikać z, nawet z takiej rozmowy, spotkania, dajmy na to na konferencji branżowej między szefami H R-u, którzy nie są wcale w zarządzie firmy, nie mogą jej nawet reprezentować, ale tak sobie w trakcie rozmowy zaczną opowiadać o tym, jakie to pokolenie Z jest roszczeniowe, no i dojdą do wniosku, że trzeba to ukrócić, wprowadzając takie, a nie inne ograniczenia w zakresie na przykład płacowym, benefitów czy jeszcze innym. No wiadomo, że może być tutaj dość duży, duża przestrzeń do tej jakby zakresu rzeczy, które będą podlegały takiemu <laughs> umówieniu, bo mówiąc zupełnie pół żartem, no może być to kwestia ustalenia, jakie owoce będą w ramach owocowych czwartków, ale może być to też kwestia ustalenia płac maksymalnych w przypadku nowo zatrudnionych pracowników czy pracowników na danym stanowisku. No i cóż, jak się okazuje, takie porozumienia także będą skutecznie zawarte, to znaczy one są w ogóle w świetle prawa nieważne, <laughs> ale będą skutecznie zawarte w kontekście ich sankcjonowania przez U O K I K, który no, ma tutaj w tym zakresie swoje władztwo i może, mówiąc najkrócej, w pewien sposób karać firmy, które chcą sterować rynkiem, podpisując tego rodzaju, czy zawierając, może to jest lepsze słowo, zawierając tego rodzaju postanowienie. Co istotne, może być też tak, że takie porozumienie ma formę uchwały. To będzie w szczególności w przypadku jakichś zrzeszeń, zgrupowań, klastrów przedsiębiorców. No nie jest tak, że takie klastry w zasadzie nie występują, bo są branże, gdzie klastry są nawet dość powszechnym rozwiązaniem.
No a co te klastry już tak faktycznie robią, no to będzie pewnie zależeć od specyfiki branży. Ważne jest jednak, żeby właśnie takich ustaleń nie czyniły. Dobra, wiemy co to są, a może nie tyle co to są, co bardziej czym są porozumienia na gruncie prawa konkurencji. To warto w takim razie prześledzić, jakie porozumienia mogą być przedmiotem zainteresowania U O K I K. No w zasadzie to już wszystko padło, więc tutaj bardziej bym zebrał tę kwestię i może wprowadził jakieś obco brzmiące nazewnictwo, żeby było bardziej poważnie. No i jedna z formuł takiego porozumienia to wage fixing i to porozumienie dotyczy po prostu ustalania wynagrodzeń. No tak jak już wspominałem, tu nie ma sensu tego powtarzać, no po prostu sprowadza się ona do tego, że więcej niż jedna firma ustala, jaki będzie poziom wynagrodzeń czy osób nowo zatrudnianych, czy osób na jakimś stanowisku i tym podobne. Drugi rodzaj to no poaching i to jest porozumienie dotyczące no, nieprzejmowania wzajemnie swoich pracowników, ewentualnie jakiegoś tam podziału terytorialnego, jeżeli chodzi o rynek pracowniczy, więc to także będzie porozumienie objęte zainteresowaniem U O K I K. Natomiast no, nie jest tak, że tych porozumień mamy skończoną liczbę i no, na tym się zakończy tam problem, nie problem, co bardziej na tym się zakończy zakres zainteresowań U O K I K, bo jak to w świecie biznesu bywa, no takich ustaleń da się wymyślić pewnie więcej, gdzieś w mniej oczywisty sposób, a mogą one także naruszać konkurencję. Warto tutaj wspomnieć o zakazie konkurencji, który tu U O K I K podkreśla, że on sam w sobie jest jak najbardziej legalny i nie ma tutaj co do tego żadnych wątpliwości, nawet przewiduje go kodeks pracy, natomiast jakby to ująć najprościej, może tutaj dojść do naruszenia prawa związanego, czy z tego naruszenia związanego z nadużyciem pozycji dominującej. Tak będzie w jakichś takich bardzo hermetycznych branżach, które p-, potrzebują pracownika wysoko wykwalifikowanego, którego jest w tym akurat zakresie niedostatek na rynku. Przepraszam za tak przedmiotowe opowiedzenie o tym problemie, ale chodzi po prostu o to, że w danej branży jest bardzo niewielu specjalistów, bardzo niewiele specjalistek z danego zakresu i wpisanie im zakazu konkurencji przy jednej spółce, która dominuje nad rynkiem w tym zakresie, no sprowadza się, krótko mówiąc, do tego, że jest spora szansa niepodpisania e, przez takie osoby umów z potencjalnie rodzącą się dopiero konkurencją. No i tu cały problem. Warto też już na koniec zasygnalizować, że kwestia tych niedozwolonych porozumień nie dotyczy bynajmniej ustaleń między pracownikami a pracodawcą, szczególnie jeżeli ma to formę regulaminów pracy, regulaminów płacy czy układów zbiorowych pracy. Takie porozumienia są dopuszczalne. Co więcej, wytyczne Unii Europejskiej mówią też o tym, że nazwijmy ich w ten sposób solo przedsiębiorcy, czyli osoby, które prowadzą indywidualną działalność gospodarczą i nie zatrudniają pracowników, a zarazem świadczą co do zasady usługi. To nie jest jakaś taka zasada strasznie wprost wyrażona, natomiast no nie chodzi o osoby, które handlują, szczególnie przez internet. Wracając do punktu wyjścia, takie osoby też mogą jakieś ustalenia czynić z przedsiębiorcą, żeby uczynić warunki swojego zatrudnienia, to można tak określić, pewnie w kilku na sto przypadków będzie tutaj w ogóle pozorność tej umowy B dwa B, a w, naprawdę to będzie umowa o pracę, którą wręcz będzie można ustalić przed sądem, więc użyję tego słowa zatrudnienia. W każdym razie, wracając do punktu wyjścia, takie osoby też co do zasady mogą pewne ustalenia robić. No i oczywiście prawo ochrony konkurencji i konsumentów jest nieco bardziej skomplikowane, więc jakby nie twierdzę, że tutaj wyczerpałem temat w całości. I obiecane kary. Jeżeli chodzi o obiecane kary, no to szoku nie ma. Do dziesięciu procent obrotu z roku poprzedniego, ale tutaj dodajmy jeszcze do dwóch milionów, jeżeli chodzi o osoby zarządzające spółką, taką dodatkową bonusową karę także można dostać w związku z zawieraniem tego rodzaju i o tym też warto pamiętać. A na sam koniec króciutka autopromocja. Jeżeli jesteście zainteresowani wdrożeniem ochrony sygnalistów w waszej firmie, to po pierwsze zachęcam Was do pozostałych odcinków dotyczących tak już bardziej wprost sygnalistów oraz do zaglądnięcia do nas na prawo dla biznesu kropka e u, gdzie jeszcze więcej informacji. Natomiast w linku zamieszczonym w notatkach znajdziecie bezpośrednie przekierowanie na nasz landing page, gdzie będziecie mogli czy to kupić pakiet dokumentów dotyczących wdrożenia, czy też zlecić nam indywidualne przygotowanie całego wdrożenia, z, jeżeli chodzi o regulacje związane z sygnalistami, o wewnętrzną procedurę zgłoszeń, ewentualnie jakieś szersze informacje też, czy szkolenia możemy dla Was przeprowadzić z tego zakresu. A na dzisiaj to już wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję i słyszymy się już za dwa tygodnie.